Zbiorowe życie Polaków jest dzisiaj urządzone tak, jakby Pan Bóg nie istniał.
Jest w Biblii takie zdanie, o którym czasami myślę.
Laudetur Jezus Chrystus. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Także i w tej sali,
I usłyszałem głos Pana mówiącego: kogo mam posłać?
która jest quasi świątynią masońską, z zewnątrz nadano jej kształt wieży Babel, co jest nieprzypadkowo wyzwaniem rzuconym wszechmogącemu Bogu w Trójcy Jedynemu.
Odpowiedziałem: Oto ja. Poślij mnie.
Nie chcecie, by Ewangelia była centrum naszej cywilizacji, uznanym, szanowanym i chronionym. Będziecie padać na kolana i padać i leżeć, i leżeć plackiem przed hordami najeźdźców i przed wewnętrznym wrogiem, który wykorzystuje tę formę demokratyczną, republikańską.
Mister Brown, you have to stop now. Your time is over and I will close the microphone. Please stop speaking and I will close the microphone. Cannot hear me.